Co chcecie robić dzisiaj? Nie wiem, przyszliśmy do ciebie, Buttercreamu, to chyba masz jakieś plany. Właśnie. No mam. Tiffany urządza imprezę. Jaką imprezę? Właśnie. No. O, taką imprezę, że możemy na nią przyjść. A z jakiej okazji ta impreza? Właśnie. Bo Tiffany ma rocznicę pierwszej randki z chłopakiem. Ja jeszcze nie mam dziewczyny. Ja nie mam chłopaka. Dobra, ja pójdę do toalety. A ja też do toalety. Wiesz co, kocham Patchesa. A ja uszatkę. Matka, myślę, że oni będą chcieli z nami chodzić. Patches! Uszatek! Pięć minut później. Chodźcie. Muszę z tobą pogadać. Mhm. I ty też pewnie ze mną. No, chciał, chciałabyś ze mną chodzić? Pozwól, że odpadnie pytanie. Tak, bo ja też chciałam ciebie o to zapytać. Chciał, chciałbym co? Chciałbyś być moim chłopakiem? Nie. Co? Dlaczego? Wiem, że jesteś fajna i tak dalej, no ale nie chcę być twoim chłopakiem, sorry. Co tam? No, a gdzie poszła Tira? Terry poszła, nie wiem, do toalety. To może idź zobacz u niej. Okej, kochanie. Tira, o co chodzi? On nie chce ze mną być. Dlaczego? Nie wiem, jego się zapytaj. Po prostu powiedział, że nie chce być moim chłopakiem. Przykro mi. Eusza, to jest twoim? No. Ty to masz szczęście. Już się tak tym nie przejmuj. Chodź. Dlaczego nie chcesz chodzić z Terry? Bo mam, mam inną dziewczynę. Gdy nie mówiłeś, że masz dziewczynę. No, ale naprawdę mam. Aha, masz dziewczynę, to? Współczuję. Dzięki.